Witajcie w tym filmie, porozmawiamy na temat najlepszego antywirusa darmowego, jakiego możecie sobie friko pobrać i który będzie maksymalnie chronił Wasz komputer. I ten film pewnie wzbudzi wiele kontrowersji, bo każdy ma swojego konika, każdy ma swojego faworyta, aczkolwiek ja swojego faworyta uzasadnię, dlaczego bym go właśnie polecał, dlaczego on moim zdaniem jest najlepszy. I sami myślę, że warto, abyście go sprawdzili, jeżeli nie znacie tego oprogramowania antywirusowego zabezpieczającego Wasz komputer, bo moim zdaniem prywatnym, a naprawdę dużo tych programów już przerobiłem, no nie ma po prostu nic mocniejszego do osłony Waszego komputera. Zapraszam do obejrzenia tego filmu. I już na wstępie Wam powiem, że spójrzcie na taką rzecz. Wiele testów antywirusów, bo na pewno jak szukaliście czegoś dla siebie, patrzyliście ranking. O, w rankingu wygrała ta Avira, a o, w innym wygrał jakiś tam Avast, w innym jeszcze jakiś inny program antywirusowy wygrywał i wiele ludzi się sugeruje czymś takim i bierze, o, ten miał największą wykrywalność, to jest dobry. I Wam powiem, że strzał w kolano. Dlaczego? Bo największa wykrywalność tak naprawdę liczy się może pięćdziesiąt pięćdziesiąt, a może i nie. Bo liczy się nie tylko wykrywalność, ale to, żeby ten antywirus nie dopuścił tego ścierwa do waszego komputera. Więc jaki wybrać program antywirusowy? Taki, który będzie nie tylko zabezpieczał wasz komputer, oczywiście w ten sposób, że wykrywa ewentualne zagrożenia, ale taki także, który będzie nie dopuszczał niczego. Ma oczywiście wbudowanego firewalla, ma, czyli tą zasłonę, ma oczywiście wbudowane inne systemy, które zabezpieczą ten komputer przed dostaniem, wdarciem się gwałtownym syfu na waszą ukochaną maszynę. I oczywiście w tym filmie ja Wam powiem, jaki antywirus jest e, e, najlepszy moim zdaniem i dlaczego, aczkolwiek budujmy napięcie. Bardzo istotną cechą przy wyborze antywirusa jest oczywiście ilość opcji. Jeżeli wybieracie takiego e, <laughs> antywirus, który jest zbyt prosty, ja bym określił od razu Avast. Bierzecie typowy idiot kamera, wkładacie, on sam osłony tam niby jakieś tam chodzą, no i moim zdaniem tam one tyle robią co nic. No i to jeżeli nie bierzecie programowania, które jest po prostu mega mocno otwarte w opcjach, możecie po prostu multum opcji zrobić zabezpieczających, no to moim zdaniem taki automat nie do końca nigdy będzie dobrze działał. Zawsze te manualne ustawienia będą lepsze i ten, który ja oczywiście niebawem powiem, wiru, <laughs> antywirus ma wszystko w sobie to, co e, moim zdaniem najlepsze. No i tutaj, żeby nie przeciągać za długo, jaki antydarmowy wirus jest najlepszy? Po prostu mega kombajn do tego typu rzeczy. C I S, Comodo Antywirus, Comodo Internet Security, dokładnie to jest. Jeżeli nie znaliście go albo coś słyszeliście, mgliste rzeczy, no to sobie sprawdźcie go na żywo. I tutaj od razu mówię, bo często się pojawi, tak jak trochę u tego hmm, Zapytaj Beczkę, on tak fajnie naśladuje, ee, że tam e, ktoś zadaje mu pytanie, jakiś tam <laughs> emotkin z widzów. No i słuchajcie, jeżeli u Was akurat ten antywirus kiedyś w przeszłości mieliście go i a, nie polecam, jest do dupy, tam zaraz takie coś strzelicie, Bo Wam wpuścił wirusa albo rozwalił komputer. Ja Wam powiem tak, ten program jest naprawdę skomplikowany w obsłudze. Tam połowa ludzi to jak zobaczy jego opcję, to, to się spoci. To się spoci, perli, pot się na czole i wszędzie, bo nie wie w ogóle, o co chodzi. Dlatego dużo dosyć poradników, jak ustawić ten program, jest w internecie. Możecie sobie wpisać ustawienia właśnie Comodo Internet Security, ustawienia Comodo i tam według tych poradników możecie się sugerować. One robią takie ustawienia, żeby były takie elastyczne, powiedzmy dopasowane dla każdego, aczkolwiek w tym programie możecie jeszcze takie ustawienia zrobić, że po prostu głowę Wam rozsadzi, że po prostu tam nic nie będzie działać, <laughs> nawet Windows, jakbyście mogli go, jakbyście chcieli, moglibyście go zablokować. Ale bez obawy, nie zablokujecie go nieumyślnie, to trzeba po prostu dużo różnych rzeczy naklikać, tam możecie wszystkie sekcje wyłączać, włączać i tak dalej. I nie, żeby tu się zaraz nie zajarać tym całym tekstem, powiem Wam w skrócie, dlaczego akurat ten antywirus. Po prostu macie w nim wbudowanego firewalla i to po prostu masakrycznie rozbudowanego, którego możecie tak edytować, tak konfigurować, że głowa mała przy samych oprogramowaniach na przykład, które tworzą właśnie tego typu zabezpieczenie. Drugi typ to jest cały czas skanuje wszystkie pliki, które są w Waszym komputerze, albo przy odczycie zapisie, albo cały czas przy dostępie. Cały czas jest skan. Ten skan naprawdę nie muli. On z zero, no przynajmniej ja nigdy na żadnym, nawet wolniejszym komputerze nie zauważyłem mulenia przez Comodo. No i oczywiście skany i takie rzeczy to są typowki, typówki. I tutaj kolejne zabezpieczenie, bo Wam powiedziałem o tym e, wcześniej firewallu, ale teraz kolejne bardzo ważne zabezpieczenie, poza tym skanowaniem też online e, cały czas, co jest w toku, mianowicie wirtualizacja Waszego systemu, czyli wszystkie, co macie najważniejsze w systemie, jeżeli Wam się robal wkradnie jakieś inne ścierwo, no to Wam rozpieprza ten komputer. No i tutaj akurat Comodo ma fajną rzecz, bo wirtualizuje ten system. Jeżeli coś jest takiego nie wiadomo, no to on robi wirtualny system, czyli wirtualne pliki tego Windowsa, klucze rejestru i tak dalej. Nawet jak syf Wam wejdzie w pliki, to on wejdzie Wam wirtualny. Wirtualne, czyli nieprawdziwe, fikcyjne pliki, które ten program sobie zrobił na potrzeby ochrony Waszego systemu. To jest po prostu rewelacja. No i druga rzecz, oczywiście inne osłony, jakie ma ten program. Jest ich tam Virtual Scope i tam tak dalej. Oczywiście ma jeszcze Defense Plus, możliwość wykrywania, tam możecie ustawić po prostu sobie masakryczną, <laughs> powiedzmy sobie, skuteczność pewną wykrywania szkodliwych kodów. W razie waszej niepewności możecie spytać, tam taki jest program online, zapytania o dane pliki, skany w chmurze, turbo różne dodatki. Oczywiście ten program jest bez przerwy aktualizowany, tam praktycznie co dzień to aktualizacje są jego wtyczek, jego algorytmów rozpoznawania <laughs> syfu. No i w zasadzie ja Wam powiem tak, bo ja nie chcę tu przedłużać, czegoś musicie to zobaczyć.
Ten program po prostu, jeżeli dobrze skonfigurujecie, to moim zdaniem nie ma po prostu prawa nic się dostać niefajnego lewackiego <laughs> na wasz komputer w żaden sposób. No i koniecznie musicie spróbować właśnie Comodo antywirusa, bo moim zdaniem nie ma nic lepszego. I tutaj zapraszam Was do komentarza, napiszcie sami, jaki program Wy używacie obecnie. I jeżeli sprawdzicie ten Comodo, koniecznie sobie sprawdźcie tą konfigurację jego w internecie, jeżeli Wy tak, wiecie, nie za bardzo w tych opcjach będziecie się rozeznawali, bo on jest dosyć skomplikowany, to, to ja nie ukrywam, to jest dosyć rozłożysta maszyna. No i z mojej strony to tyle. Czekam na Wasze komentarze, co sami o nim sądzicie. Z mojej strony, jeżeli ja bym miał ocenić ten program, a będzie o tym osobny film inny, no to ja bym mu dał maksymalną ocenę, bo używam tego na kilku urządzeniach już od i zero problemu, a inne testowałem w różnych warunkach, no i były takie mniejsze lub większe jakieś z tym problemy. Aczkolwiek tutaj od razu mówię, jeżeli na komórki będziecie sobie brali ten program, ja mówię o tym, jaki jest do Waszych komputerów stacjonarnych, laptopów i tak dalej. Natomiast nie mówię o komórkach, bo tego na komórki nie testowałem. Comoda, jeżeli, no to tutaj akurat nie mam w tym zdania. No i dzięki za obejrzenie tego filmu. Zapraszam na następne i zapraszam do komentarzy. Koniecznie napiszcie właśnie, jakiego Wy używacie, bo być może jeszcze są jakieś inne, lepsze, bardziej rozbudowane. A jak go nie próbowaliście, to koniecznie wypróbujcie, bo jestem absolutnie pewny, że większość z Was zdecydowanie przy nim zostanie, jak ogarnie jego konfigurację lub sobie skonfiguruje go na półautomat. Dzięki za obejrzenie tego filmu. Zapraszam na następne. Cześć!